Cześć, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Stanish, a to FIFA Ultimate Team i gramy w trzeciej lidze. Dwa zwycięstwa, remis i porażka, czyli mizernie, ale mamy jeszcze sześć meczów i mamy szansę nawet na, na awans, a jeszcze nawet na mistrzostwo. No, nie sięgam aż tak daleko marzeniami, no ale zobaczymy, jak to będzie. Już przechodzimy do meczu, szukamy przeciwnika. Skład zdrowy, najedzony, będą biegali, tak mówili. Tylko czy znajdzie się jakiś przeciwnik? Okej, po paru wyszukiwaniach w końcu mamy przeciwnika. No i jedziemy z tym. E, skład niemiecki, Bundesliga cztery jeden cztery jeden. Dość, dość, bardzo dobry skład. Reus, Gündogan, Kroos, Müller. Tak naprawdę to Borussia Dortmund i Bayern Monachium.
Relacje z dzisiejszego spotkania przeprowadzą dla Państwa Dariusz Szpakowski
No ale dobra, zobaczymy.
I Włodzimierz Szaranowicz.
Gra z kontry, wysoki pressing i jedziemy z nimi.
Znajdujemy się na Wembley, stadionie z fantastyczną historią, który został gruntownie przebudowany w latach dwa tysiące jeden dwa tysiące siedem.
Na spokojnie, jak to zwykle bywa, klepką w obronie. Zobaczyć, czy każdy jest w formie, czy każdy umie podawać, bo mm, jak się czasami okazuje, nie każdy.
Dzisiejsze spotkanie poprowadzi Sung Pan Cho.
I już przeciwnicy odebrali nam jednak piłkę.
Robert Lewandowski.
Lewy, lewy próbował uderzyć.
Gündogan.
Lecz że przeciwnik będzie próbował uderzenia z każdej odległości. Lewy? O, ale zaatakowali od razu dośrodkowaniem.
A jednak szkoda, nie udało mu się dosięgnąć tej piłki.
Starał się jak mógł, ale to podanie było odrobinę za wysokie.
No dobra, już widziałem, widziałem, okej. Dobra, trzeba się trochę skupić, bo trafił nam się trudniejszy przeciwnik. Trzeba będzie go trochę sprowadzić do...
No, przemierzył już duży dystans z piłką.
sprowadzić na ziemię.
Clichy. Dobra wymiana podań.
Długa piłka na skrzydło, tam jest Clichy.
Clichy staje teraz przed szansą.
Clichy dośrodkuje.
Dobrze. Pole karne do
Ale prosto w ręce bramkarza. Neuer to bardzo dobry bramkarz. Nie lubię grać przeciwko niemu.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
Podanie. Dlaczego on się nie aktywował, ten zawodnik wcześniej? Dlaczego?
Reus.
Reus. Reus napędza akcję.
Martinez.
Kiedyś miałem taką klątwę, zresztą nie pamiętam, czy ona trwa nadal, że jak Reus grał przeciwko mnie, to zawsze strzelał mi bramkę.
Robert Lewandowski. Marco Reus. Czy to wykorzysta? Dobrze dograł. Nie wyszło im to dogranie. Obrona posiadanie piłki.
Już miałem taką schizę, że jak patrzyłem, że Reus był w składzie przeciwnika, to wiedziałem, że stracę bramkę i że strzeli ją Reus.
Są partnerzy obok niego. Czy to wykorzysta? Uderza!
Broni Czech, cały czas w formie.
Znakomicie to obronił. Piłka poza boiskiem i będzie rzut rożny.
Rzut rożny dla przeciwnika. Wybija Toni Kroos. Wybijamy Gündogan z dystansu, ale świetnie tam zabrał piłkę.
Panowie, tak się mienią. Strata na skrzydle.
Nie wiem kto, w sumie nasz obrońca na pewno.
Nani. Dawid Alaba.
Przeciwnicy na razie cisną. Słabo to wygląda.
Toni Kroos.
I znowu Reus na skrzydle.
Marco Reus.
Dośrodkowuje, ale to było beznadziejne dośrodkowanie.
Piłka poza linią końcową i rozpoczną od bramki.
My dalej gramy swoje.
Remi.
Remy daje piłę, ucieka do przodu. Czy dojdzie? Ale minimalnie się minął teraz z piłką. Niewiele tam brakowało.
Javi Martinez.
Biegaj, biegaj, biegaj.
Ilkay Gündogan.
Gündogan.
Widzi wszystko, ma znakomite wyczucie.
Złe podanie.
Spój.
Co?
Interwencja i decyzja sędziego.
No bez jaj, co to miało być?
Czekamy.
To był faul? Go dotknąć już się nie można w piłce? O, tak.
Piłka wychodzi poza linię bramkową i wznowi bramkarz.
Tak możesz bić rzuty wolne cały dzień. Zagramy trochę inaczej, bo przeciwnik już wie, gdzie ma biec.
Touré. Dobre przejęcie, brawo.
A i Touré, no fartem trochę.
Nani.
Długa piłka do Joveticza, błagam, powiedz, że to nie był spalony.
No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, a tak spalony.
No milimetry, ale takie miałem wrażenie od początku, że to był spalony. Pobiegamy sobie troszkę. Mądrze jednak wybita piłka przez przeciwnika.
Gündogan.
Gündogan będzie zagrywał na skrzydełko właśnie tu.
Już blisko pola karnego.
Tu jest Alaba. Nie dać mu strzelić z dystansu.
Może być groźnie, ten zawodnik rzadko marnuje okazję do strzelenia bramki.
Reus, lewy. Zabieramy piłkę. Nie dajemy oddać strzału.
Teraz Touré. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce?
A, Remy walczy i ładnie posłał piłkę, ale Nani pewnie do niej nie dobiegnie. Neuer posyła długą piłę do nikogo. Czy lewy dobiegnie? Sprint tutaj z Kylem Walkerem. Kompany wyjaśnia sytuację. Jednak na krótko.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Coś nie wychodzą dzisiaj te podania długie. Trzeba będzie spróbować na krótko. Chociaż z tym też słabo. Reus dośrodkowuje. Nani.
Nani.
Aj!
Świetny odbiór na połowie rywala, jest szansa.
Chciał tam kiwnąć do, do linii.
Dobra sytuacja, niebezpiecznie.
Cały czas na razie tylko ograniczamy się do wybijania piłki spod własnego pola karnego.
Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Miller. Efektowna obrona i to przy linii bocznej boiska.
Okej.
Teraz Łukasz Podolski.
Może teraz coś pójdzie. Długa piłka, czy dojdzie do niej Jovetic czy Remy? Już sami nie wiedzieli, który ma tą piłkę dziubnąć. Patrzyli na siebie, patrzyli na siebie, a bramkarz, czy też obrońca po prostu wybił piłkę.
Przy piłce Podolski.
Kolejne prostopadłe podanie, ale nie pykło.
Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal.
No, co to było?
Niecelnie, niedokładnie i będzie aut dla rywali.
Alaba. No rzucaj, dobra.
Mats Hummels.
Hummels.
Toni Kroos.
A, przycisnęli go. Obsrał się, obsrał. O, rzucił teraz piłę do Millera.
Blisko już do bramki.
Boże, jak ja nie lubię tego zawodnika.
Bardzo dobry odbiór.
Głównie w Realu, bo w FIFA to mało z nim grałem. Piła do Joveticza. Jovetic!
Czy to będzie wrzutka?
Jovetic! Ależ bramka!
Bramka.
Jovetic! Wraca do formy! Jest jeden zero w trzydziestej szóstej minucie. Ależ tam to dziubnął!
I piłka ląduje w siatce.
Zagrał to.
Kolejny wspaniały gol w jego wykonaniu.
Tutaj ładnie się uwolnił, dwóch się zderzyło, on posłał piłkę w okienko.
Gdyby go zabrakło w tej drużynie, to właściwie jakby wyszła tylko połowa składu.
Bez zastanowienia pokonał Manuela Neuera.
Może dzięki tej bramce zmieni nam się to widowisko.
Przeciwnicy teraz pewnie przycisną, trzeba będzie przetrwać ten opór, żeby nie wyrównali zbyt szybko.
Do tej pory nuda, nuda i jeszcze raz nuda.
Te pierwsze akcje są kluczowe. Jak wyrównają, to mecz będzie dalej otwarty, ale czy wyrównają?
Martinez swoją interwencją wyjaśni wszystko.
No, cisną, cisną.
Dobra wrzutka w pole karne może być groźna.
Na razie się bronimy i wychodzimy z groźną kontrą. Mam taką, mam taką nadzieję.
Remi.
Remy do De Bruyne. De Bruyne jest tutaj sam. Pejsa to on ma słabego, ale może dośrodkowuje?
Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. No to przejął obronę.
Ach, pogubił się tam. Potrzeba było kogoś, kto wszedłby w drugie tempo i wykończył tą akcję.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
Nani. Aj, dribbling nieudany. Walker przepchnięty bardziej niż wyprzedzony, bo on ma dużego pace'a.
No nie wiem, czy sędzia miał rację, odpisując spalonego.
I przeciwnicy zaczynają od rzutu wolnego. To Alaba próbuje się trochę kiwać.
Osiedla się polu z kolegą z drużyny.
Trochę nic z tego nie wyszło. De Bruyne, słabsza noga.
Ale znakomicie obronił, chwytając tę piłkę.
O, chociaż o jakiej słabszej nodze możemy mówić u człowieka, który ma pięć gwiazdek słabszej nogi. Ale ładne podanie do jedenastki. Nie wiem, kto gra z jedenastką u nich.
Zaprzepaszczona szansa na zdobycie bramki.
Ale spalony, to jest dopiero minimalny spalony.
Spalony.
Gramy dalej, gramy dalej. Zaraz skończy się pierwsza połowa spotkania. Tutaj lewy gania hasa jak dziki i to na razie jego jedyna przydatność w tym spotkaniu. Ależ to było szalone, ale udało się. Jovetic czy powtórzy? Ależ było blisko.
Brakowało zdobyć gol. Proszę, popatrzmy wspólnie, jak Mało brakowało, żeby piłka wpadła do siatki.
Niewiele brakowało, żeby powtórzył tym razem w dolny róg.
No, widać, że potrafi strzelać z dystansu. Powtórka to potwierdza. Prawie by zaskoczył bramkarza.
Okej, nie stracić bramki do szatni, to jest nasz cel. Posłał długą piłkę do Joveticza, ktoś tam z obrony. Jovetic!
jeden do zera, koniec pierwszej części spotkania.
Dwie sytuacje groźne pod koniec pierwszej połowy, je na razie tylko jeden zero do przerwy. I zobaczymy jeszcze, jak tam statystyki, jak nam to szło. No, posiadanie słabsze. Ogólnie mecz wyrównany, ta jedna bramka przeważyła, była to bramka z dystansu. Okej, utrzymajmy teraz to.
Zaczęli. Druga połowa rozpoczęta.
I będzie dobrze, to będzie trzecia, trzecia wygrana z rzędu, jeśli chodzi o trzecią ligę. Nasi piłkarze zaczęli z animuszem.
Dobra interwencja obrony. Dobre przejęcie podania w środku pola.
A nie, nie, nie. Dobrze, De Bruyne zagrywa do na niego. Troszkę się pogubiłem na padzie.
Co wymyśli, żeby nie stracić piłki?
Teraz zrobił mnie jak dzieciaka. Podolski!
Nie wierzę.
Ach, wprost w ręce Neuera.
Obronił? Ach, to jest niesamowite.
I przeciwnicy konstruują kolejną akcję.
Ależ ładne, techniczne zagranie. Thomas Müller.
Kościelny radzi sobie z Millerem, czy to w drugą stronę? Miller radzi sobie, zagrywa na skrzydło, jednak tu jest Vincent Kompany.
No, może być groźnie.
Pięknie zagrywa teraz Jovetic do Podolskiego.
Teraz Łukasz Podolski.
Podolski decyduje się na rajd skrzydłem, jednak zagrywa do środka. Tam jest Jovetic!
Piękny wolej.
Odbija bramkarz Remy, gol!
Uderzenie
dwa zero! Remy! W końcu obydwaj napastnicy trafiają w jednym spotkaniu.
Doskonałe rozegranie. Udało się zdobyć bramkę.
Szkoda, że tu tego nie wykończył Jovetic, byłaby bardzo ładna bramka.
Obronił pierwszy strzał, ale piłka pozostała w polu karnym i padła łupem niepilnowanego zawodnika rywali, który miał więcej sprytu.
Ale i tak dobre to,
Miller.
co mamy.
Dobra wymiana podań.
A im na milimetry, na milimetry tutaj.
Świetnie teraz szarżuje na bramkę, ale pytanie, czy dostanie piłkę?
Lam.
Czy to wykorzysta? No strzela!
Lam, nie, to ktoś inny strzela.
Dobrze zablokował. Broni, ale piłka w grze.
Broni Czech.
Marco Reus.
Dobitka jest gol, niestety. No i Reus, tak jak mówiłem, jeśli ktoś strzeli bramkę, to będzie to Reus.
Ach, w tej powtórce widać wspaniała akcja zakończona kapitalnym strzałem.
No niestety. Klątwa trwa.
Bronił pierwsze uderzenie, ale już nie zdążył do dobitki.
Nienawidzę grać przeciwko Reusowi, szkoda, że nie miałem okazji nigdy grać nim.
Strzelec znalazł się tam, gdzie trzeba i bezlitośnie wykorzystał okazję.
Bo jakoś nigdy nie pałałem miłością do składów niemieckich. Nie wiem dlaczego, nie jestem ksenofobem, od razu mówię.
No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie.
Okej, tracimy teraz piłkę, żeby przeciwnik szybko nie wyrównał, bo to on będzie na fali i wtedy jesteśmy na najlepszej drodze do przegrania tego meczu.
Ilkay Gündogan. Reus.
Oj, ale teraz pomyłka Kościelnego, ale...
A teraz Podolski.
Nie, to był Clichy, sorry. Długa piła do Remiego, ale czy dojdzie?
Czy to wykorzysta?
Teraz błąd Hummelsa! Czy wykorzysta Remi? Nie, nie połapał się w tej sytuacji.
Spokojna interwencja bramkarza.
Ależ anemiczny był ten strzał.
No cóż. Mecz nabiera trochę rumieńców. Piłka do Naniego. Kiwa jednego obrońcę, uderza w swojego, jeszcze na spalonym. Kręci się ten Remi pod nogami.
O, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony.
Naprawdę, nie mógł, nie wiem, na glebę paść. Słaba sytuacja, słaba, bo Nani ma dobre longshoty i mógł ładnie przymierzyć tam. Tuż pod okienko bramki.
Müller. Ładna dwójkowa wymiana piłek.
Ale nie pykło. Długie podanie i ależ się mylą ci obrońcy.
Dobra pozycja, czy to wykorzysta?
No co to ma być? Już kolejno głów, kolejna główka. Tak bezsensownie przegrana.
I przeskakuje nad nogami rywala.
Ależ to klepią teraz. Znowu błąd. Co to się stało? Jakiś gorszy, gorsze chwile obrońców obydwu drużyn.
Szkoda, ale spalony był.
Jakieś beznadziejne błędy, które nie powinny się zdarzać.
A teraz przy piłce Kompany. Brawo, ładnie piętą.
Ładnie dzisiaj klepią nasi zawodnicy.
Nani. Wymieniają piłkę między sobą. No, przy takich podaniach ciężko się słować składną
Aj! Za wcześnie pochwaliłem, zabrakło teraz tego jednego dokładnego podania Remi.
Mats Hummels. Javi Martinez.
Przepchnął, co on zrobił w ogóle? Nie potrafię tego zrozumieć.
Toni Kroos.
Będzie tam podanie do przodu, ale Kompany, tym razem dobra interwencja. W gorącej wodzie Kompany.
Odzyskali piłkę w środku pola.
De Bruyne, co zrobi? Ma tam na skrzydle wybiegającego na niego, który jednak starł się z obrońcą i stracił trochę na impecie. Bramkarz wybija do przodu.
Niecelne podanie i będzie aut.
Oddaje nam piłkę, piłka na uwolnienie.
W posiadaniu piłki remisowo jak w całym spotkaniu, zgodzisz się.
Tak, mecz był bardzo wyrównany i chyba żadna z drużyn nie uzyskała przewagi.
Okej, bo obrońca dał się łatwo zrobić. Clichy, jaki tutaj rajd lewą stroną. Clichy! Jednak nie.
Lewandowski.
Nie pykło. Będzie zagranie na prawą stronę. Wiedziałem, wiedziałem.
Blisko już do bramki.
I pierwszy będzie kto? No pierwszy był napastnik, ale
Dzisiaj nie mają żadnej litości.
Tak, bawią się kosztem tego biedaka.
Czech sprawdził wytrzymałość.
Trybuny bywają, Darek, okrutne.
Nani.
Nani, będzie długie zagranie, tak. Ach, nie przyjął tego De Bruyne.
Świetna decyzja bramkarza.
Gdyby tam był Zlatan, to byłaby nasza piłka.
Tym wyjściem uratował drużynę od straty bramki.
A gdyby to był Zlatan, to bym prawdopodobnie był teraz w trzeciej lidze. Nie ma pomysłu, wycofać lepiej. No, niż zrobić taką głupotę.
Javi Martinez.
Jovetic, Jovetic.
Uderza!
Jeszcze trochę przeciągnął tą akcję, ale broni Neuer.
Tego sięgnął piłki, brawo! Piłka poza boiskiem, będzie rzut rożny.
Jovetic jak na razie ciężko go zatrzymać. Łatwiej jest to zrobić Neuerowi.
Kompany.
Ale co teraz poprzeczka po strzale Kompany'ego.
Tylko poprzeczka, piłka nadal w grze.
A tam chyba jakaś kontuzja, oby nie.
Spójrzmy na statystykę oddanych strzałów.
Najlepszy obrońca naszej ekipy. Żeby teraz nie, nie nadziać się na ostrą kontrę.
Będą kontratakować. No, musi być bramka!
A i lewy... I ależ popsuł to.
No Włodek, kontra może była i dobra, ale widzisz, jak wykończono.
Zjadła go ta trema.
Prawda, napastnik powinien zrobić znacznie więcej.
A teraz ja podałem pod nogi lewemu.
Czy oddaje strzał?
Ma okazję się poprawić, ale znowu psuje.
A jednak nie trafia.
No niestety.
Próbował strzelać gorszą nogą i nie opłaciło się.
Nie pykło. Najzwyczajniej w świecie. Gramy dalej. Piękne podanie, uwolnił się skrzydłem Touré. Nie wiem, co on tam robi, ale mnie to nie obchodzi, póki mamy szansę na dośrodkowanie, ale teraz już tylko z rzutu rożnego.
Rzut rożny do końca, coraz mniej czasu. Jeśli to wykorzystają.
De Bruyne do środka, znowu tam jest Kompany i tym razem słupek! Ależ dzisiaj ma pecha ten zawodnik.
Przypomnę to piłkarskie powiedzenie. Niewykorzystane okazje lubią się mścić.
Lewy sam
Klisi.
i tracą piłkę piłkarze przeciwnika.
Łukasz Podolski.
Jest znowu podanie na skrzydło.
Łukasz Podolski.
Podolski, Podolski wrzuca!
Nie wyszła mu ta centra, skuteczna interwencja obrony.
Jednak nikogo tam nie było w drugie tempo, żeby poprawić tą wrzutkę, ewentualnie skorzystać z niej lepiej.
Ilkay Gündogan. Robert Lewandowski.
Cały czas na tym ślizgu ratujemy się.
Niestety stracił piłkę.
Piłka do Joveticza. Gol! Dobijamy przeciwnika. Jovetic nie zawodzi, jeśli chodzi o takie sytuacje. Po tym meczu widać, że Jovetic wygrywa z Lewandowskim, ale też zależy od tego, kto z niego korzysta.
Powtórkę widać, jak na dłoni. Pewnie
Ja nie będę już się nad nim znęcał. Dzisiaj najświetsze osiągnięcie.
Jovetic znowu, tak to on przy piłce. Ach, tym razem zabrali. Myślałem, że przeciwnik jest już w kompletnej rozsypce i przyjmie kolejne bramki jak Atletico.
Złe podanie, strata w środku pola.
Okej, zaraz będziemy kończyć. Pewnie słyszeliście o update'cie dwudziestego dziewiątego maja. Wchodzi darmowy update FIFA dwa tysiące czternaście World Cup.
No szybko się pozbierali.
I myślę, że postaram się nagrać jeszcze jeden materiał przed update'em, ale postaram się też, żeby z tego update'a było o wiele więcej materiałów, ponieważ ja lubię takie rzeczy jak granie narodówkami.
Znowu są w posiadaniu piłki. Przejdzie obronie i to jest
No, kręci mnie to jakoś. Tymczasem długa piłka i Neuer sobie z tym radzi, chociaż Jakbym był lepiej ustawiony, to może by się udało zdobyć jeszcze ładną bramkę z daleka.
Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Marco Reus. Ilkay Gündogan.
No a wracając, to lubię grać narodówkami, zobaczymy jeszcze, jaki skład dostanę. Może wydam jakiś tam troszkę końców na paczkę, ale nie będzie to dużo. Ze dwie paczki może otworzę, żeby zobaczyć, kogo trafię.
To wszystko na dziś.
A na razie żegnam się z wami, wygraliśmy trzy jeden, jest to trzecia wygrana z rzędu, mamy pięć gier.
Dariusz Szpakowski, Władimir Szaranowicz. Dziękujemy.
No raczej, no nie mówię, że na sto procent, ale bardzo możliwe jest to, że zostaniemy w tej lidze. Tylko dwa punkty do zdobycia w pięciu meczach. No i postaramy się awansować do drugiej ligi, bo na razie dobrze nam to idzie. Oczywiście spróbuję nagrać jeszcze jeden materiał, żeby wam pokazać, jak wygląda ta droga do trzeciej ligi. No i czekamy wszyscy na tego update'a z World Cupem Brazil. Dzięki wszystkim za uwagę. Subskrybujcie mój kanał, komentujcie, lajkujcie i do usłyszenia niedługo. Cześć!